Not remember me, but I remember
We never said our love was evergreen, or as enchanting is the sea. But please promise
Koncerty muzyki popularnej, kameralnej to taka letnia tradycja gdyńska, która sięga już dwudziestu pięciu, a może i nawet więcej lat. Dzisiaj mamy koncert pod rewelacyjnym tytułem Upiór w operze, więc pomimo, że pełne słońce, będziemy się bać, może będą nas straszyć artyści. W każdym razie to jest genialny pomysł, bo jest bardzo różnorodna muzyka. W zeszłym tygodniu początek to były piosenki Edith Piaf śpiewane przez Dorotę Lulkę i co tydzień inni wykonawcy, nigdy nie powtarzają się wykonawcy i inny repertuar jazzowy, właśnie piosenki, czyli taki bardziej pop i dzisiaj operowy.